Witam w prezentacji i montażu sto dziewiętnastego numeru Ursusa C trzysta trzydzieści od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy dolną część pilota zdalnego sterowania, uchwyt na baterię, płytę sterującą zdalnego sterowania, śrubki i wkręty.
W tym numerze został zmontowany pilot zdalnego sterowania i do Ursusa został przymocowany pług. Po montażu części ze stu dziewiętnastu numerów mamy zmontowane osłonę silnika z pokrywą osłony silnika, atrapę chłodnicy, lampy, wspornik przedniej osi z chłodnicą, przednią oś z czteroma strzemionami, dwoma zwrotnicami, dwoma błotnikami i dwoma przednimi kołami, obciążnik z zaczepem, silnik z pojemnikiem na baterię, zbiornik paliwa z głośnikiem, kolumnę kierownicy z kierownicą, z przekładnią kierowniczą, drążkami kierowniczymi, lewą i prawą część obudowy skrzyni biegów, obudowy tylnego mostu, pochwy tylnego mostu, dwie zwolnice, dwa tylne błotniki z przewodami, światłami, dwa tylne koła, siedzisko, dwa pomosty, zbiornik powietrza, dwa akumulatory, zaczep, pług, dwie belki przyczepy, pilot zdalnego sterowania, płytę podłogową przyczepy z przednią i tylną ścianą, lewą burtą, częścią prawej burty, przednią i tylną osią, czteroma kołami, obrotnicą, dyszlem, chlapacze, światła, koło zapasowe i trzy podpory.
Numer sto dziewiętnaście. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, zdjęcie modelu z przodu, informację od wydawcy i zdjęcie modelu z przyczepą. Chluba sąsiadów z południa. Produkowany w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem w Brnie Zetor trzy tysiące jedenaście Major był bardzo udanym modelem. Przez dekady dzięki systematycznej pracy nad rozwojem konstrukcji dobre brneńskie traktory znajdowały jeszcze lepszych następców. Kiedy w podwarszawskich zakładach mechanicznych Ursus specjaliści skupiali uwagę na rozwoju i doskonaleniu serii ciężkich ciągników, których pierwszym przedstawicielem był Ursus C trzysta osiemdziesiąt pięć, nasi południowi sąsiedzi z przedsiębiorstwa Zetor modernizowali ciągniki serii U R jeden i dopieszczana przez dekady konstrukcja dorównywała najlepszym maszynom rolniczym na świecie. Za wybitny traktor uznaje się model Zetor siedem tysięcy siedemset czterdzieści pięć, produkowany w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa. Szeda po Majorze. Pierwszym ciągnikiem z rodziny Zetor U R jeden, czeskie Unifikowana Rada, polskie seria zunifikowana, był wspomniany już model trzy tysiące jedenaście Major. Mamy zdjęcie i informację, że model C trzysta sześćdziesiąt powstawał w podstołecznym Ursusie w tym samym czasie, kiedy z taśm montażowych brneńskiej fabryki zjeżdżał jego krewniak. Wyposażony jednak w silnik o większej mocy i przedni napęd, obie maszyny pośrednio były rozwinięciem ciągnika Zetor cztery tysiące jedenaście. Czechosłowackie przedsiębiorstwo oferujące maszyny rolnicze cieszyło się zasłużoną renomą. Zatrudnieni w nim specjaliści oferowali klientom coraz doskonalsze konstrukcje. Mamy zdjęcie i informację, że Zetor cztery tysiące sześćset jedenaście był efektem przeprowadzonej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku pierwszej modernizacji modelu cztery tysiące jedenaście. Projektanci nie tylko zmienili kształt maski traktora, lecz także wyposażyli go w przestronną i bezpieczną kabinę. Do lat osiemdziesiątych ciągniki przeznaczone na rynki krajów socjalistycznych były malowane na niebiesko, czerwone Zetory wysyłano za żelazną kurtynę. Mamy zdjęcie i informację, że konstrukcja kadłuba Zetora siedem tysięcy siedemset czterdzieści pięć nie różniła się zbytnio od konstrukcji jego poprzedników, produkowanych w latach sześćdziesiątych. Samonośna bryła stanowiła połączenie bloku silnika ze skrzynią biegów i z obudową tylnego mostu bez zastosowania dodatkowych elementów wzmacniających. Mamy zdjęcie i informację, że na terenie dawnej Czechosłowacji można spotkać ciągniki z odwrotnie założonymi oponami przednich kół napędowych. Zabieg ten miał poprawić właściwości trakcyjne podczas jazdy do tyłu. Wadę tego rozwiązania stanowi spadek uciągu maszyny przy wykonywaniu pozostałych czynności w gospodarstwie.
Mamy zdjęcie i informację, że napędowa oś ciągnika uzyskiwała napęd ze skrzyni biegów za pośrednictwem wału poprowadzonego centralnie pod skrzynią i silnikiem. Aby ułatwić operatorowi wykonywanie manewrów, maszynę wyposażono w hydraulicznie wspomagany układ kierowniczy. Czechosłowackie, a następnie czeskie traktory serii U R jeden zjeżdżały z taśm montażowych przez ponad czterdzieści lat, aż do dwa tysiące czwartego roku. Ciągniki co kilka lat modyfikowano, a prace nad ich udoskonaleniem prowadzono bez przerwy. Mamy zdjęcie i informację, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku ciągnik Zetor siedem tysięcy siedemset czterdzieści pięć doczekał się drobnej modyfikacji. Dotychczasowy silnik został wyposażony w turbosprężarkę, która zwiększyła moc jednostki do osiemdziesięciu jeden koni mechanicznych. Wzmocnionemu traktorowi nadano oznaczenie siedem tysięcy siedemset czterdzieści pięć Turbo. Czeski John Deere. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć firma Zetor współpracowała z amerykańskim przedsiębiorstwem John Deere. Czesi budowali ze swoich części żółto-zielone ciągniki, traktory John Deere serii dwa tysiące z Brna, wyposażone w kabiny amerykańskiej konstrukcji, trafiły do Ameryki Środkowej i Południowej, Afryki, Australii, a w Europie do Portugalii i Hiszpanii. Ciągnik Zetor sześć tysięcy trzysta czterdzieści niekiedy nosił tabliczkę John Deere dwa tysiące trzysta. Galeria Ursusów. Mamy zdjęcie Ursusa C trzysta osiemdziesiąt pięć, który miał jedną z największych kabin wśród ciągników nie tylko swojej klasy. W tym modelu kabina została niemal całkowicie odizolowana od korpusu ciągnika, co było nowością w skali światowej. Zawieszono ją na specjalnych gumowych tulejach amortyzujących drgania i wibracje, dzięki czemu znacznie poprawił się komfort pracy. Mamy zdjęcie i informację, że trawa to niezwykle cenna pasza dla zwierząt hodowlanych w gospodarstwach rolnych. Jest bogatym źródłem witaminy i mikroelementów, a po zakiszeniu w specjalnych silosach może być podawana zwierzętom w zimie. Na zdjęciu widzimy pokos trawy z przeznaczeniem na kiszonkę. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem i pokazany model z zamontowanym pługiem. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli wsporniki, panele burty, zaczep, stopień, wzmocnienie burty, osłona, łańcuchy. Osoby posiadające prenumeratę premium z ostatnią przesyłką, trzydziestą pierwszą, zawierającą od sto szesnastego do stu dwudziestego numeru, otrzymały trzecie części pługu.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.